Będziemy robić ocieplenie do uli, do nowych uli. Tu już jest wbite, wbite ocieplenie dwucentymetrowe i przykrywamy. Jedna płyta nie wejdzie, bo trzeba by było te progi zlikwidować, wyjmować. To jest bez sensu, więc płytę, która ma możliwość tutaj nam przykrycia, o, tniemy na pół i ona wchodzi. Wtedy daszek mija tu wentylację, wentylacja jest drożna i przykręcamy. Przykręcamy. O, w ten sposób przykręcamy. Przykręcamy ładnie do, do desek. I w ten sposób, no właśnie, tak nie, niefortunnie. Chciałem to zrobić tak elegancko, ale niestety nie jestem taki perfekcjonistą. Jest. Z jednej, z drugiej strony. O, o, trzyma, trzyma. Teraz tutaj. O, jest. No i trzyma jeszcze po jednym. I tak właśnie ja robię daszki, ocieplam. To jest ocieplenie na, na chłodne dni, na mroźne dni i jednocześnie w okresie letnim nie nagrzewa się tak bardzo mocno powierzchnia ul się nie nagrzewa. Ja staram się, swoje, moje ule stoją w cieniu w zasadzie przez większość, przez większość dnia jest, o, odstawiamy, bierzemy drugi, Kładziemy właśnie takie o dwa wycięte ze styropianu maszyną, tą maszyną, którą ja robię ule. W tym roku też zrobię kilka uli. Spróbuję zrobić ul warszawski poszerzany, piętnastoramkowy. Tak, dobrze słyszycie? Warszawski poszerzany, piętnastoramkowy, styropianowy. Leżak. Leżak. Zobaczę, jak to będzie się prezentował, eksponował, w jaki sposób. O, tutaj nie jest, nie, nie ma magnesowania. Tutaj nie ma magnesu. Gdyby był magnes, to on by się trzymał, a tu niestety o, wbijamy, tak? I no. A u mnie w telewizji. A u nas w telewizji to nie wizja, to telewizja. O. I wkręcamy. Wkręcamy teraz na tą stronę. I już to jest daszki. Ule będzie można kupić, jeśli będzie ktoś chciał. Bo jeszcze kończę. Wszystkie, jak zrobię jeszcze część, jeszcze kilka mam do pomalowania mimo wszystko, bo ja nie mieszkam tu na co dzień i nie mogę zawsze, każdym razem być tutaj, więc jest tak, jak jest. A jest jak jest. Aha. No. Czyżbyśmy się już tak wychodzi, że mi się kończą, trzeba będzie dokupić. O. O, jest. I tym sposobem właśnie jest ocieplone, ładne. Wzrasta przez to waga, to na pewno całego ula, ale to jest leżak. Nie jest tragicznie ciężki, można takie ule też transportować na inne miejsca pożytków. No ja tego nie robię, bo nie mam warunków, nie mam kiedy, nie mam jak, to trzeba nadzorować, być cały czas. Ja nie jestem. O. I to jest taki krótki film odnośnie tego, jak ja, to jest mój stół montażowy taki, który będzie zamontowany na wózku i tutaj będą szuflady, różne sprzęty będą. Także polecam oglądanie moich filmów. Serdecznie dziękuję. No, pozdrawiam. Dziękuję za subskrypcję.